Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto omówienie pierwszego AEW Dynamite na TBS. Gdyby ktoś się pytał, nie, nie jest to początek nowej serii, nie jest to początek, nie wiem, AEW Shortcut, po prostu kiedy jakiś odcinek Dynamite tak przypadnie mi do gustu, to po prostu postanowiłem sobie, że będę o takim czymś nagrywać. No a że ostatni odcinek Dynamite właśnie wczorajszy miał sporo niezłych walk, plus 3 były o pasy mistrzowskie, no to wartałoby kilka słów o tym wspomnieć. Przed rozpoczęciem odcinka serdecznie zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Planuję na weekend wrzucić listę wrestlerów, którzy według mnie mogą wygrać tegoroczny Royal Rumble match, więc warto subskrybować. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się na AEW Dynamite. I zaczęliśmy. No i to mnie trochę zaskoczyli, ponieważ ponownie rozpoczęliśmy od walki Bryan Danielson kontra Hangman Adam Page o pas mistrzowski AEW. I tak będąc szczerym, no to mieliśmy takie otwarcie podczas Winter is Coming i szczerze ja bym to bardziej widział w main evencie, ale też wiem, czemu tego nie zrobili, ponieważ walka ponownie miała limit 60-minutowy, no i powiedzmy jakby zaczęli właśnie tą walkę pół godziny przed końcem, no to wiadomo byłoby, że ta walka nie dotrwa 60 minut, a miała specjalny gimmick, że jeśli będzie remis, to sędziowie zadecydują, który z tych zawodników zwycięży. Sam pojedynek no to po prostu cudeńko. Fajne było to, że to Bryan wymyślił tych sędziów i robił wszystko, żeby ci sędziowie wiedzieli, ej, patrzcie, ja tutaj dominuję. No i faktycznie przez większość pojedynku to właśnie Danielson dominował. Jak zawsze dużo opierało się wokół akcji kończącej Adama Page'a Buckshot Lariat, gdzie w pewnym momencie Bryan atakował tą jego prawą rękę, żeby on nie mógł tego wykonać. No i też kilkukrotnie uciekł z ringu, żeby właśnie Hangman nie był w stanie wykonać swojej akcji kończącej, którą prawie pokonał Danielsona podczas Winter is Coming. Było tutaj dużo krwi, powiedziałbym, że aż za dużo krwi. Rozumiem, że AEW chciało zrobić z tego duży deal, ale jakoś nie jestem fanem takiej ilości krwi, ale to wiadomo, zależy jak mocno żyletka wejdzie. Wracając do samego pojedynku, no to było widać, że Bryan jakby chciał, żeby ten mecz dotrwał do 60 minut i żeby był remis, żeby sędziowie mogli zdecydować, ponieważ no tak to można było wnioskować z jego zachowania, ale były chyba z dwa momenty, kiedy miałem takie, a może Bryan teraz wygra. Pierwszy to kiedy Hangman Page chciał wykonać właśnie Buckshot Lariat, jednak Bryan to skontrował i od razu potem wykonał swoje running knee. No i tu myślałem, że walka się skończy, ale tak nie było. No i potem kilka chwil później zobaczyliście ten LeBell Lock, który jest na miniaturce. Od razu tutaj przeproszę, że nie ma obrazków, ale o wiele trudniej szuka się obrazków z tygodniówek AEW, więc mam nadzieję, że potraktujecie to jako taki ala podcast. No ale wracając do drugiego momentu, no to raz Daniel Bryan wykonał swój LeBell Lock, no i tutaj też myślałem, że walka się skończy, ale na całe szczęście dla Hangmana zdołał on się z tej akcji wykaraskać.
Kilka chwil później Bryan wykonał kolejną dźwignię na nogi, jednak Hangmanowi udało się z niej wydostać, następnie kilka razy strzelił mu lepę, no i Buckshot Lariat i Hangman Adam Page nadal mistrzem AEW, a Daniel Bryanson, no to była jego pierwsza porażka w AEW. Zobaczymy, co dalej właśnie na tego zawodnika, ponieważ no był taki trochę cocky przed tym feudem, no i przeszedł heel turn, więc tak będąc szczerym, to nie do końca wiem, co dalej dla Bryana planują, ale przyjdzie nam to zobaczyć. Potem miała mieć walka MJF kontra Shawn Dean, no i nawet się zaczęła, ale od razu w biegu CM Punk wykonał GTS na Shawnie Deanie, żeby to właśnie MJF odniósł porażkę. Punk powiedział, że to będzie się działo, dopóki MJF nie zaakceptuje jego wyzwania, jednak ten mu wtedy odpowiedział, że no ty nie jesteś już tym starym Punkiem, że beze mnie jesteś niczym, że cały czas chcesz być w moim spotlighcie. Show AEW nie byłoby sobą, gdyby nie shot w stronę WWE, gdzie MJF w pewnym momencie porównał Punka do Roddiego Pipera i powiedział, że no jesteście niby podobni, ale on przynajmniej main eventował WrestleMania, no i może jeśli nie będziecie mnie szanować, to ja będę main eventować WrestleMania. Potem Punk też kilka słów w stronę WWE i powiedział, no dobra, no ale walczymy w końcu czy nie? I wtedy MJF odpowiedział, że w przyszłym tygodniu będzie walka CM Punk kontra Wardlow i tak. Dobra, potem dostaliśmy powitalne promo Chrisa Jericho, powitalne, ponieważ nie było go przez kilka tygodni przez Atak 2.0, no i oczywiście przywitał się z wszystkimi fanami, przywitał wszystkich na TBS, no i weszli właśnie 2.0, którzy trochę pośmiali się z Chrisa, że haha, nie było cię przez jakiś czas, a Chris haha, dziwnie wyglądacie, i wtedy od tyłu zaatakował Chrisa Daniel Garcia, potem przyszli Santana Ortiz i Eddie Kingston i na Rampage będzie właśnie ten Six-Man Tag Team Match. Segment taki sobie, ale zawsze bardzo miło usłyszeć Judas śpiewane przez fanów. Potem walka Wardlow kontra jakiś jobber, jak on miał, Antonio Zambrano, tak sobie zapisałem. No i przed walką Shawn Spears go zaatakował, potem wrzucił do ringu, żeby od razu Wardlow przypiął, ale on powiedział nie, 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 ja to robię po swojemu i wykonał chyba z 5 powerbombów i ostatecznie dobra, przypiął tego jobbera i w taki sposób ta walka się zakończyła. Potem mieliśmy się dowiedzieć, kto będzie pierwszą w historii TBS mistrzynią, czyli walka Jade Cargill kontra Ruby Soho. I będąc szczerym, ta walka nie do końca <laughs> mi się podobała. Ruby Soho robiła wszystko, żeby, przepraszam, jakoś to wyglądało, ale Jade Cargill tak troszeczkę drewnianie się poruszała, no i widzę, że no sylwetkę to ona ma dobrą, ale ma jeszcze sporo do poprawy pod względem wrestlingowym. Myślę, że jeżeli teraz ona będzie mistrzynią, ponieważ tak to właśnie Jade Cargill wygrała, to jeśli będzie ona squashować bardziej swoje zawodniczki, że będzie takim, no nie wiem, Goldbergiem z czasów WCW, to myślę, że nawet to może wypalić, ale lepiej nie dawać jej tych dłuższych pojedynków, może za jakiś czas może się poprawi. Podczas walki jeszcze była interwencja Mercedes Martinez, jednak szybko została ona zaatakowana przez Thunder Rosę. I jeszcze warto wspomnieć o dwóch rzeczach. Otóż Ruby Soho bardzo ładnie sprzedawała kontuzję barku, no i też była nawet fajna akcja kończąca z trzeciej liny, ale jeśli chodzi o ten pojedynek, no to to jest chyba wszystko. Potem wywiad z Seriną Deeb, gdzie dowiedzieliśmy się, że w przyszłym tygodniu po raz kolejny będzie walczyć z tą Dajcie mi chwilę, z Hikaru Shidą właśnie. Potem walka Malakai Black kontra Brian Pillman Jr. I tu spodziewałem się, że to będzie taki troszeczkę squashyk, że po prostu Malakai zrobi, nie wiem, 3-4 akcje i go poskłada, jednak nie, panowie dostali te 5 minut. Okej, nie mam nic do zarzucenia, szacunek dla Pillmana, że kiedy chciał wykonać swoją springboardową akcję, no to zboczował, ale zboczował specjalnie i to wyglądało jak taki prawdziwy botch, więc no nie każdy tak umie specjalnie zboczować. No i ten, nie pamiętam, jak się nazywa akcja kończąca Blacka w AEW, ale po prostu powiem Black Mass i po walce chyba chciał ponownie go zaatakować, jednak wtedy przyszli Lucha Bros, ale Malakai uciekł. Zapomniałem wspomnieć, ale po promie Chrisa Jericho dowiedzieliśmy się, że na Rampage będzie walka Adam Cole kontra Jake Atlas, a potem segment z Ruby Soho, gdzie podeszła Britt Baker, no i ją zaatakowała, ale potem przyszła Riho, ponieważ niedługo będzie właśnie walka Britt Baker kontra Riho o mistrzostwo kobiet AEW, no i tak chyba też na Rampage będzie ten tag team match. Potem main event, czyli Jurassic Express kontra Lucha Brothers. No i tak, był to znakomity tag team match, chociaż też znacie moje zdanie, jeśli chodzi o tag team mecze w AEW, czyli bardzo, ale to bardzo nie podoba mi się to, że sędziowie nie mają tam kompletnie nic do gadania i w ogóle wrestlerzy sobie wchodzą, wychodzą, kiedy tylko chcą, nie są w ogóle odliczani ani nic. No to mi tak leciutko popsuło tą walkę, ale tak czy inaczej wszystkie akcje wyglądały fenomenalnie. Był jeden moment, kiedy zgasły światła, jednak to nie doprowadziło do porażki ani jednych, ani drugich, tylko po prostu Lucha Bros chciał wykonać swój finisher, jednak to im się nie udało przez właśnie to zgaszenie świateł. Potem wykonali Fear Factor i tu myślałem, że walka się skończy i według mnie ten po prostu kick out Jungle Boya no nie pasował i jak dla mnie wtedy ta walka powinna się skończyć, albo po prostu nie wykonywać tej akcji. No i tak, potem menadżer Lucha Bros wyjął stół, przygonił go Christian Cage, ale właśnie Luchadorzy chcieli to wykorzystać, rzucając na ten stół Luchasaurusa, jednak ten to skontrował i wykonał potężny chokeslam na Rayu Fenixie, co, o ile dobrze słyszałem, doprowadziło do złamania jego ręki, więc no nieprzyjemnie, co ja mogę powiedzieć. No i potem walka się zakończyła i wygrali ją właśnie Jurassic Express po tym, jak Jungle Boy zroll-upował Pentagona, czyli widzicie, czy to WWE, czy to AEW, jeden roll-up na tygodniówce musi być. No i potem oczywiście była celebracja i wszystkie tag teamy AEW wyszły. Myślę, że Jurassic Express, o ile no już długo walczyli, żeby w końcu zdobyć te tytuły, to myślę, że będą oni przejściowymi mistrzami. W sensie, jaka jest teraz najbliższa gala pay-per-view? Chyba Revolution. I właśnie myślę, że na Revolution przegrają te tytuły i bardzo bym się cieszył, jeśli zdobywcami tych tytułów po Jurassic Express byli Red Dragon, czyli Kyle O'Reilly i Bobby Fish, ponieważ no ja ich bardzo lubię, co ja mogę powiedzieć, bardzo, bardzo, ale to bardzo ich lubię. Jeśli zaś chodzi o Lucha Bros, no to bardzo szkoda tej kontuzji Reya Fenixa. Zobaczymy, jak bardzo poważne jest to złamanie i czy na przykład to nie będzie wykluczać Reya przez cały następny rok, mimo że dopiero on się zaczął. No przyjdzie nam na to poczekać. Przechodząc do oceny gali, no to opener i main event były znakomite, środek też trzymał dobry poziom, Może poza tą walką Jade Cargill i Ruby Soho, ponieważ naprawdę ona mnie nie kupiła, albo po prostu miałem jakiś gorszy okres w życiu przez 15 minut oglądania tej walki i nic mi się wtedy nie podobało, ale to jest tylko moje zdanie. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówi do was Lesiu z AttitudePolska, lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!